But all of us have the capacity to be creative, artistic individuals. And although some of you may shake your head and think, not me.
Cześć wszystkim, ja nazywam się Agnieszka i zapraszam Was dzisiaj na nowy film. W tym filmie, jak widzicie po tytule, trochę Wam opowiem o tym, jak było na początku mojej ścieżki z fotografią i jak to się w ogóle stało, że zaczęłam się tym interesować i później jak zdobyłam swoich pierwszych klientów na sesje zdjęciowe. Jeżeli jesteście ciekawi tego i może też Was zainspiruje to do tego, żeby robić zdjęcia, do tego, żeby zostać fotografem, fotografką. Jeżeli jesteście zainteresowani, to zapraszam do oglądania, a żeby nie było aż tak nudno i żeby to nie było tylko vlog taki z ręki w pokoju, to zapraszam Was na mały spacer, bo dzisiaj jest bardzo ładna pogoda, jak widzicie słońce razi, więc chciałam Was zabrać na taki mini spacer.
Expanding your personal viewpoint will affect your daily life and influence your purpose. It's called the art of living.
Słońce dosyć mocno świeci. Cieszę się, że tu nikogo nie ma, bo w sumie bym się tak wstydziła trochę, ale tutaj zazwyczaj nikogo nie ma, więc mogę sobie do Was pogadać. Maseczkę też ściągnę. Przechodząc do tematu, jak ja zostałam w ogóle tą fotografką, o ile to tak można jeszcze nazwać, ale myślę, że osoba, która robi sesje zdjęciowe, po prostu fotografka i nie trzeba do tego jakichś kursów, nie kursów, czy innych szkół, no to spytać się Aga, jak ty to zrobiłaś? Skąd ty brałaś tych klientów? Skąd ty brałaś modelki? No więc zaczęło się to w ogóle tak, że zaczęłam nagrywać na YouTube. Miałam właśnie zajawkę na aparaty i dosyć fajnie mi się oglądało rzeczy, które są związane z produkcją w ogóle wideo, w sensie takim YouTube'owym. Lubiłam po prostu montować, lubiłam się uczyć montować i po prostu tak zaczęłam po prostu dbać o to, żeby mieć fajną jakość i dzięki temu miałam aparat. Ale miałam też aparat na różnych wycieczkach i na różnych wyjazdach z przyjaciółmi, z rodziną. No i że miałam ten aparat, to oprócz filmów robiłam też zdjęcia. I robiłam zdjęcia ludziom, a zazwyczaj nikt nie miał takiego sprzętu jak ja, przynajmniej w początkowych fazach, że tak powiem. Nikt nie miał takiego czegoś jak aparat taki dosyć porządny, więc ja robiłam zdjęcia ludziom i jakoś mi to tak wychodziło. Później zaczęłam oczywiście kombinować z obróbką zdjęć, z edycją. Nauczyłam się w takich aplikacjach właściwie, to było na początku tak, że obrabiałam sobie zdjęcia w VSCO, bo tylko to było mniej więcej. No i zaczęłam wrzucać to oczywiście na Instagrama. Miałam pracę, w której robiłam też zdjęcia na szkoleniach ludziom. I dzięki temu trochę wyczuwałam już momenty, w których ludzie w miarę dobrze wyglądają. W sensie, wiecie, są w fotografii takie momenty, w których po prostu czujesz, że musisz zrobić zdjęcie, bo jest jakby taki <laughs> moment, uchwycenie chwili, która ma znaczenie, o, można tak powiedzieć. Zaczęłam dużo, dużo, dużo manewrować z różnymi suwaczkami.
W Lightroomie, bo już miałam Lightrooma. No i takie były początki, czyli po pierwsze dużo ćwiczeń, po drugie znalezienie osób, na których można ćwiczyć. I u mnie to były osoby zazwyczaj na początku, które znałam, bo to była siostra, koleżanka, ktoś z rodziny. No i tak to się zaczęło w sumie. Ja bym nie wiedziała, w których momentach robić te zdjęcia, ale widziałam strasznie dużo zdjęć, oglądałam YouTube'a, gdzie byli fajni fotografowie. Mogę wam podlinkować na dole. Na podstawie tych różnych zdjęć nauczyłam się, co wygląda dobrze, bo trudno mieć taką intuicję samemu w sobie na początku, żeby wiedzieć, co konkretnie jest dobre, a co złe. Znikąd się to nie bierze. Dobra, postawiłam was na jakimś drzewie w ogóle. No więc jak to było w ogóle, że ja zdobyłam tych klientów pierwszych? Było to tak, że w sumie postując moje zdjęcia na Instagramie, ludzie zauważyli, że umiem to robić i że im się podoba mój styl i że widzą, że ja żyję, że to robię, że cieszy mnie to, że w opisach piszę, jakie emocje mam związane z tym, że robię zdjęcia. No i w międzyczasie znalazłam moje ukochane drzewko, które chciałam znaleźć. Nie pamiętam, jak ono się nazywało, ale chcę zrobić na pewno sesję na takim tle, bo jest mega. No i tak to było właśnie, że ludzie zauważyli, że to lubię, że to robię, że jestem w tym regularna. Też musicie pokazywać swoje prace, nawet jeżeli nie są idealne, perfekcyjne. Po prostu pokazywać swoją podróż po tym, co robicie, bo nikt nie jest na początku wszystko wiedzący i po prostu każdy się uczy na początku. Ja też się uczyłam na początku i nie powiem, że były jakieś idealne zdjęcia na początku, wszystko wyretuszowane idealnie i w ogóle kolory, ekspozycja, ostrość, nic nie było idealne na początku. Dlatego też chciałam wam powiedzieć to, że moja była taka podróż, może wasza będzie podobna, albo trochę inna w ogóle, może od razu załapiecie wszystko i będziecie wszystko umieć. No i też powiem wam, że ta działalność na Instagramie, czy w ogóle w mediach społecznościowych bardzo wam dużo może dać w fotografii, bo no, będziecie mieć możliwość dostępu do ludzi, którzy was docenią i którzy wam zaufają i będą chcieli, żebyście im robili zdjęcia. Bądźcie sobą i wszystko wam wyjdzie, bo ja tak robię. Chcę być sobą cały czas i chcę to dalej robić i być tutaj i na YouTubie, i na Instagramie, i robić zdjęcia i inne kreatywne rzeczy. Także mam nadzieję, że ten vlog wam się <laughs> spodobał. Ja robię zdjęcia. Do zobaczenia później. Muszę znaleźć 35, bo wolałabym robić te zdjęcia 35, bo teraz nagrywałam kitowym obiektywem, a tu mam Sigma 35 mm 1.4 światło, więc z tym golden hourem i z tym drzewkiem myślę, że będą fajne efekty. Okej, teraz widzicie, jaki jest mój setup. Nie chcę mi się ściągać mikrofonu. 35 Piękne drzewko i golden hour.
Daily life and influence your world is called the art of living.
Muszę wam powiedzieć, że ten spacer mnie zaskoczył dosyć, bo <laughs> nie wiedziałam, że aż takie ładne widoki będę mogła zrobić. Także jeszcze jest takie pomarańczowe tło, pomarańczowy zachód słońca. Dziękuję wam za oglądanie. Wiem, że pewnie nie poruszyłam wszystkiego, co chciałam, ale tak to jest, jak się idzie cały czas, więc jeżeli macie jakiekolwiek pytania, odpowiem wam w komentarzach, albo zrobię nowy film o tym. Także jakąś część drugą, czy coś takiego z waszymi pytaniami, jeżeli jesteście ciekawi tego, jak tutaj właśnie udało mi się zrobić to, co zrobiłam, to dajcie znać i widzimy się w następnym filmie. Do zobaczenia. Cześć i pamiętajcie, bądźcie sobą.